Słuchajcie, dopłynęliśmy. Za nami 2 tygodnie warsztatów Lato w teatrze, Walka z wiatrakami w Gminnym Klubie Kultury w Karnicach. Niesamowita procesualna przygoda z dzieciakami w bardzo szerokim przedziale wiekowym. Część dzieci z Ukrainy, część dzieci z Polski. Ich wspólną cechą było to, że nie mają dostępu do ośrodków kultury w przeciągu 100 kilometrów, nie ma teatru, więc musieliśmy do nich przyjechać i zaprezentować im kilka rzeczy, których sami nie najlepiej potrafimy, ale to były elementy teatru tańca, elementy improwizacji dramatycznych. I takim sprytnym podstępem, w którym wydaje nam się, że robimy warsztaty, a tak naprawdę każdy element prowadzi do pokazu, doszliśmy do tego dnia ostatniego, w którym jesteśmy tutaj i pokażemy w małym miasteczku Janowo, zaraz przy stodole, nasz niesamowity pokaz o przylocie kosmitów do małego miasteczka. Bardzo się cieszymy i to była świetna przygoda.
3, 2, 1, akcja!